Witam serdecznie. Dzisiaj pierwszy tego typu filmik na moim kanale, a mianowicie filmik nagrywany z wnętrza budki. Skłoniło mnie do tego to, że w jednej z budek młody jest podziobany trochę na głowie i pomyślałem, że fajnie byłoby móc zobaczyć, co jest powodem tego podziobania. Ale skoro już zacząłem nakręcać w środku budki, pomyślałem, że też obejrzymy sobie różne inne scenki z życia nierozłączek we wnętrzu budki. To jest jedna z budek, w której są trzy młode. Widać, fajnie się przepychają. W tej chwili przyszła samica. No oczywiście jest to pierwszy raz, więc była trochę zaniepokojona kamerką znajdującą się w budce. Kiedy samiczka wyszła, postanowiłem wyjąć kamerkę i spróbować w innej budce. Tutaj kolejna budka, to jest jednodniowy młody. Jest jeszcze pięć jajeczek. No, łudziłem się, że może będzie szansa nagrać, jak samiec karmi tego młodego. I dlatego postanowiłem trochę dłużej zostawić kamerkę. O dziwo w tej budce jest dużo jaśniej, mimo tego, że też nie ma za bardzo szparek, skąd mogłoby światło dolatywać. Tak więc wiadomo, że po przy wkładaniu kamerki samica wyszła z budki, ale po chwili już wróciła. Możemy teraz poprzyglądać się, jak sobie radzi samiczka z przykrywaniem jajek, z przykrywaniem młodego. Oczywiście też trochę zainteresowana kamerką. Mam nadzieję, że w przyszłości, jak powtórzę czasami takie nagrania, oswoją się trochę i nie będzie z tym problemu, bo tu w dalszej części filmu będzie widać, że już po chwili jakby pogodziła się z obecnością kamerki w budce i nic sobie z tego nie robiła. Proszę, pięknie. Pięć jajek plus młodych, przykryte, ogrzane. Będziemy czekać na samczyka.
W tej chwili samiczka trochę się zaniepokoiła i odstraszała inną nierozłączkę, która zaglądała do budki. To nie był jej samiec, więc możemy zaobserwować, jaka jest reakcja, kiedy obca nierozłączka zagląda do budki. Jaką delikatnością podskubywała młodego. I teraz sprawnie podsunęła jajeczka i grzejemy dalej. Wiadomo, można się spodziewać, że być może jutro wylęgnie się drugi młody. Proszę, samiczka nawet sobie zaczyna przysypiać. Tak, tutaj już chwilkę wyciąłem, no bo siedziała, nic się nie działo, więc szkoda marnować czasu na patrzenie, jak samica siedzi i nic nie robi. Można zauważyć, że na filmie są cięcia, no ale kiedy samica siedziała dłuższy czas i nic nie robiła, to nie byłoby sensu przeciągać filmiku. W tej chwili pojawił się już w otworze wejściowym samiec. Widać, że samica w tej sytuacji zupełnie inaczej reaguje niż wtedy, kiedy w wejściu pojawiały się obce nierozłączki.
A ja ciągle czekałem z nadzieją, że być może uda się nagrać karmienie młodego. W tej chwili samiec już jest w budce. No, jeszcze na chwilę zwątpił, wyszedł. Proszę, jak samica sprawnie podsuwa sobie jajeczka. U kwoki takie zachowania widziałem, ale u nierozłączki widzę na żywo po raz pierwszy. No powiedzmy na żywo. Samczyk wrócił ponownie. Może tym razem się uda. Niestety w tym momencie zdałem sobie sprawę, że prawdopodobnie samiec będzie zasłaniał widok. No ale nie mam wyboru. Inaczej nie da się tego zaaranżować. No i czas na pieszczoty. No i samiczka najwyraźniej dopomina się o karmienie. Bo jak wiemy, w okresie wysiadywania jaj i w początkowym okresie, kiedy samica jeszcze grzeje młode, samiec dokarmia samicę. Tutaj widać było, że samczyk zaczął przysypiać na stojąco. Też zabawne. Jednak samica chyba się upomniała ponownie o karmienie. I samczyk zaczyna pełnić swoje obowiązki.
No niestety, tak jak mówię, samiec swoim ciałem przesłania widok. Może przy następnych próbach uda się, że jakoś inaczej się ustawią i będzie to lepiej widoczne. W każdym razie w tej chwili samiec karmi samicę, a ja ciągle czekałem, że może się uda nagrać karmienie młodego. No i niestety samczyk skończył karmić samiczkę. Wrócił jeszcze na chwilę, ale za chwilę skończy i wyjdzie z budki. Tak więc tym razem nie udało się nagrać karmienia młodego. Może uda się innym razem. Na koniec mam okazję jeszcze pooglądać przez chwilę, jak samica pracuje w, w gnieździe, jakieś prace porządkowe, jakieś podsuwanie jajek.
Ciekawe, znowu bardzo delikatnie z jakiegoś powodu podskubuje młodego. Nie wiem, co to ma na celu, ale jest bardzo delikatna. Bo wiemy dobrze, że nierozłączka potrafi skórę na palcu przeciąć błyskawicznie, a tutaj młodego skubia dzióbkiem bardzo delikatnie. Kolejna rzecz, która jest zastanawiająca, jakie ma wyczucie, chodząc po tych jajkach i po tym młodym, jak widzimy. Niby go depcze, ale jednak krzywdy mu nie robi. Teraz widać wyraźnie, że młody trochę jest tak bardziej z tyłu, ale proszę popatrzeć, jak samica pięknie to wyczuwa i go przykrywa, żeby go ogrzać. I jeszcze na sam koniec widać, jak pięknie sobie podsunie jajeczka. Tam gdzieś był też ukryty młody. I samiczka ślicznie przykryje młodego plus jajka i będzie dalej ogrzewać. Tak więc na tym kończymy ten filmik. Niebawem następny. Mam nadzieję, że się podobało.